Cześć, zapraszam Was dzisiaj do Mielińskiej Kuchni do zrobienia pizzy. Ja podaję przepis na kilogram mąki, czyli na takie dwie duże blachy jak do piekarnika. Będzie to pizza ani bardzo wysoka amerykańska, ani taka chrupiąca jak krakersik włoska, tylko taka pomiędzy, zobaczycie zresztą jaka. Ja sobie przypominam, no bo pizza to jest narodowy przecież przysmak Polaków, prawda? Narodowa potrawa w tej chwili. <laughs> Ja sobie przypominam, jak jeszcze w dawnej kuchni polskiej, tej takiej z lat 80., tej najbardziej popularnej, pizza była podpisana jako pizza przez 2C, co mnie bardzo teraz śmieszy, nawet gdzieś mam tą książkę, mogłam poszukać i Wam pokazać. No, są różne preferencje, jedni lubią na grubszym, drudzy na cieńszym, jedni lubią z rybą, inni z mięsem, więc co dać na wierzch, to wszystko jedno. Najważniejsze, żeby ciasto się udało. No i właśnie dlatego to robimy. I tutaj jest tak, kilogram mąki. Może być troszeczkę lepsza mąka do pizzy, może być jakaś krupczatka, czy tortowa, czy wrocławska. No, może być trochę lepsza, ale też może być zwykła. Mamy tutaj około 70 gramów drożdży, tak 70-75 mniej więcej. Olej, pół litra ciepłej wody, nie gorącej, ciepłej wody, około 2 łyżeczek cukru i około 2 łyżek soli. Ale na początek robimy rozczyn, czyli drożdże wrzucamy do miseczki, dodajemy te 2 łyżeczki cukru i rozpuszczamy je w wodzie ciepłej, nie gorącej, bo jak w gorącej to je zabijemy. Na kilogram mąki około pół litra wody, ale no z tą wodą to też trzeba tak próbować. Można robić pizzę też na drożdżach suchych. Przelicznik, wiadomo, jedna paczuszka, czyli 7 gramów suchych drożdży, to jest 25 gramów drożdży tych naturalnych. I z mąki, którą mamy przygotowaną, dodajemy około 2 łyżek, 2-3 łyżek, o tak mniej więcej, mąki. I rozprowadzamy i dajemy w ciepłe miejsce, żeby troszeczkę nam się rozczyn ruszył. A w tym czasie dodajemy do mąki gdzieś 2 łyżki soli, ze 4-5 łyżek oleju, oliwy, co tam mamy. Z tą solą to różnie, no może dajcie na początek jedną łyżkę, bo ktoś mi tutaj zarzucił, że chleb jest bardzo słony. No moim zdaniem nie jest słony, ale może ja wolę bardziej słono niż inni, więc z solą uważajcie.
No dobra, i chwileczkę poczekamy, aż nam tam rozczyn ruszy. Rozczyn nam się robi, a w międzyczasie przygotowujemy tak zwane nałożenie, tak jak to pisali w kuchni polskiej. No czyli przygotowujemy to, co będzie na tej pizzy. Ja robię jedną blachę z salami, a drugą z tuńczykiem. Więc do tej tuńczykowej i do tej z salami też w sumie potrzebujemy pieczarek z cebulą. No, obieram cebulę, mówię, potrzebujemy pieczarek, no po prostu jedną, dwie, nie wiem, jak kto lubi. Ja cebulę przesmażam, ale kroję w większe kawałki. Szczególnie do tuńczyka cebula w większych kawałkach dosyć fajnie pasuje. Czyli tak, o, mniej więcej. I na oleju wrzucam cebulę. Nie na jakiś gorący, bo ona nie ma być zezłocona, tylko ma być podduszona. A w międzyczasie kroję wymyte pieczarki. Tych pieczarek mam gdzieś w granicach 300-400 gramów na dwie pizze. Pizza też nie może być jakoś bardzo, nie może mieć jakiegoś bardzo dużo tego nałożenia, bo to też nie na tym polega, to jest takie bieda jedzenie. Poza tym no też nie smakuje, jak ona ma bardzo dużo nałożenia, sera i wszystkiego. Więc tak z tym może nie ostrożnie, ale też nie, bez przesady. Kiedyś gdzieś tam pamiętam, jadłam pizzę, która miała strasznie dużo sera i to było aż niesmaczne, chociaż chcieli dobrze, nie? Pieczarki tutaj się smażą razem z cebulką, czy w sumie duszą bardziej niż smażą. A ja robię sos pomidorowy do pizzy. Tym razem mam niestety gotowe pomidory, moje już się, znaczy mojej mamy w sumie już się skończyły. Ale taka passata też może być, nie jest zła. Czyli potrzebujemy czosnek. No wyobraźcie sobie, ile byście chcieli czosnku na dwie pizze. Nie wiem. Ile kto lubi. Ja myślę, że tak pół główki to tak co najmniej, nie? Z czosnkiem uważajcie, żeby nie był chiński, bo kiedyś piekłam dla młodzieży na jakąś imprezę chyba ze 4 blachy pizzy i niestety, ale chiński czosnek zepsuł wszystko. On ma jakiś taki ziemisty, ohydny posmak, że naprawdę trzeba bardzo uważać. Hiszpański, że już nie ma polskiego, to hiszpański jest całkiem, całkiem. I teraz czosnek przeciskamy przez praskę, ewentualnie jak ktoś nie ma praski, to drobno kroimy. On i tak się podgotuje, więc czy podpiecze, nie? To może być po prostu pokrojony.
Dodajemy troszkę soli, tak z pół łyżeczki, może nawet nie, pieprzu. Ja jeszcze mam tutaj coś specjalnego. Ja tutaj mam jeszcze coś specjalnego, czyli oregano z Sycylii. Trzymam w woreczku, żeby mi nie przestało pachnieć, więc dodaję troszeczkę otartego. Możecie oczywiście dać z paczki jak najbardziej. Zapach na cały dom. Można dodać bazylii suszonej, co tam lubicie. No i passata pomidorowa. Troszkę można potem wypłukać. O, rozczyn nam ucieka. I to dobrze mieszamy, ale tymczasem ja muszę uciekać do rozczynu, bo właśnie mi ucieka z miski. Dobra. Tu mamy gotowy sos, pachnie przepięknie. A tutaj rozczyn nam zaczął swoje własne życie. Więc dodajemy go do tego kilograma mąki i wyrabiamy ciasto. Ja dałam tutaj mniej wody, więc jeszcze muszę dodać wody. W sumie ma być około pół litra. Ja dałam troszeczkę więcej niż pół litra wody. Jeszcze tak dolałam, no nie wiem ile, może z 50 ml. I tak wygląda wyrobione ciasto. Teraz przykrywamy je ściereczką i dajemy do wyrośnięcia na około, nie wiem, pół godzinki, gdzieś tak mniej więcej. Ciasto nam rośnie, pieczarki się duszą, a w tym czasie możemy zetrzeć ser. Można dać mozzarellę, można dać taki, ja kupiłam zwykły ser Liliput. Z tym, że słuchajcie, ważne, ja nie daję sera od razu. To znaczy, jak jest pizza prawie upieczona, tak jest 3 minuty przed końcem pieczenia, 4 minuty, dopiero ją posypuję serem. Ale już sobie zetrę, żeby już mieć wszystko przygotowane. Czyli ścieramy około 300-350 gramów sera, ewentualnie możemy dać mozzarellę, to wtedy kroimy ją.
Tak wygląda już wyrośnięte ciasto na pizzę. Ono gdzieś z godziny wyrastało. Teraz jeszcze je troszeczkę odgazujemy. Odgazujemy, to znaczy, no jeszcze troszkę tak wyrobimy. Ale fajne jest takie już, zobaczcie, wybąbelkowane. Super. Dobra. No i ciasto dzielimy na pół. Dzielimy na pół, bo to jest na dwie blachy. Jeżeli ktoś chce zrobić na jedną, to połowa. O. I teraz tak, bierzemy blaszkę, tą zwykłą taką od piekarnika. No. Smarujemy ją troszeczkę olejem. Nam się będzie łatwiej pizzę rozciągać. I co dziwne, pizzy, słuchajcie, się nie wałkuje. Nie wiem, może Włosi wałkują, ja tam nie wiem. Ale naprawdę to jest sprawdzone, że ta rozciągnięta nie jest taka twarda, a wywałkowana i owszem. No i teraz można troszeczkę posypać mąką i pracujemy palcami. Staramy się nie robić dziur i dochodzić do końcówek. Jak ktoś koniecznie musi wałkować, niech sobie wałkuje, no przecież nikomu nie wróg, nie? Ale jakoś tak z mojego doświadczenia wynika, że to ma znaczenie. A to ciasto jest tak fajne, tak plastyczne, że zobaczcie, ileż to trwało, to rozciągnięcie. Dziury zalepiamy. No i teraz nakładamy to, co lubimy. Czyli no najpierw to wiadomo, sos pomidorowy. Nie za grubo, ale też nie za cienko. Ja go zrobiłam z passaty. No, z takiego koncentratu to chyba nie bardzo, bo to jest kwaśne. Można zmiksować na przykład pomidory z puszki, też są bardzo fajne. Ale passata ze sklepu na L jest bardzo, bardzo przyzwoita. No ja połowę daję, bo robię dwie blachy.
A wiecie, nie mam oliwek, ale w sumie to Ada będzie zadowolona z tego powodu, no nic. Dobra, teraz daję pieczarki z cebulą, w miarę równo. One są podsmażone, odparowane. Nie jakoś strasznie dużo. Dobrze. Teraz troszkę kukurydzy. Jak ktoś nie lubi, to oczywiście nie daje. Jak ktoś lubi, to na przykład właśnie daje oliwki, które ja uwielbiam, ale no trudno, nie kupiłam. Dobra. No i teraz nie wiem, co tam macie. Ja na przykład daję teraz tuńczyka, bo lubimy. No, mogłam wyciągnąć z puszki, ale nie chciałam wszystkiego brudzić tym olejem rybnym. No nic. Ja mam puszkę tuńczyka, nie wiem, czy cała puszka mi zejdzie. Naprawdę nie daje się jakoś bardzo dużo tego nałożenia, bo potem to mdłe. Zresztą jest kilka składników, więc... A jednak weszła cała. Dobrze. I na razie nie dajemy sera, bo ser dajemy już jak podpieczemy. Ale tą pizzę jeszcze na chwilkę zostawiamy do podrośnięcia na jakieś 15 minut. I teraz przygotowujemy drugą pizzę. Ta ma być z salami, więc też lejemy na dno troszeczkę oleju.
Bierzemy drugą część ciasta i rozciągamy na drugiej blaszce. Wiecie, ile domów, tyle przepisów na pizzę i tyle tipów dobrych, dobrych rad. Więc jak najbardziej można je dawać, ale wydaje mi się, że w każdym domu jest pysznie, tylko może inaczej. I napiszcie mi, jakie najbardziej lubicie pizzę, z jakim ciastem, jakie macie rady, no bo przecież każdy z nas chyba piekł chociaż raz pizzę. Albo przynajmniej się przykładał do upieczenia jej. Dobra. I znowu ta sama historia, czyli sos pomidorowy. Akurat z tej dużej passaty wystarcza na dwie pizze. Na to pieczareczki. Kto nie lubi, ten nie daje. Też można po połowie na przykład pizzę kłaść nałożenie pół tego, pół tamtego. Jak kto lubi. Teraz mam tutaj salami. Kukurydzę, jak ktoś lubi. No. I następna do wyrośnięcia. Około 15 minut. Potem pieczemy 20 minut, około 20 minut, zaglądajcie po 15, na 200 stopniach, ale gdzieś po 15 minutach posypujemy jeszcze serem. Nie sypiemy wcześniej serem, bo on się po prostu spali, jest niedobry. Pokażę Wam, jak potem wyjdzie. No, jaka piękna. Naprawdę, ta ekstra. Pizze już są upieczone, piekły się jednak troszeczkę krócej, nie 20 minut, ale gdzieś około 15-17 minut. Po 10 minutach posypałam serem. Naprawdę wyszła fajna. Ta troszeczkę niższa, to jest ta tuńczykowa. Ta to jest z salami trochę wyższa. Ale pokażę tutaj pod spodem ładnie dopieczona, o. Chrupiąca, słychać jak chrupie. Pyszna, naprawdę, bardzo dobra, próbowaliśmy. Wyszła wyjątkowo dobra, nie chwaląc się. W takim razie serdecznie polecam, pizza domowa, przepis macie pod filmikiem i w takim razie do zobaczenia, pieczcie i się trzymajcie zdrowi. Na razie, pa, cześć!